Kolejna firma Przewóz Osób Robus, Synak Robert z Karsina, wystąpił o zaopiniowanie przystanków na trasie Czersk-Chojnice i z rozmowy, którą przeprowadziłem z właścicielem firmy, rozważa uruchomienie dwóch, trzech połączeń z Czerska do Chojnic, obsługujących wszystkie przystanki. No, dla niego to było bardzo dziwne w rozmowie, że P K S nie chciał obsługiwać przystanków na terenie Synak Robert.
Jak się ten pan nazywa, przepraszam?
Przewóz osób firma Robus.
Szlachetna między innymi, bo tutaj na, leżała na sercu między Stasiuk Amistotem pisał to tam.
Robert Synak z Karsina.
Tak, z Karsina. Także przystanek Nowej Cerkwi na skrzyżowaniu czy Szlachetna, które no taka trochę odłączona, bo tu też trudności ze skomunikowaniem M Z K tej Szlachetnej były. No jakoś to rozwiąza-, rozwiązywaliśmy, ale nie było to tak jakby no tyle, ile było oczekiwań mieszkańców, więc tu na pewno sprawa będzie w tej chwili rozwiązana poprzez uruchomienie tej linii busami.
Od kiedy miałoby to być?
Jest w trakcie uzgodnień, bo Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad już zaopiniowała, bo to jest droga krajowa i w tej chwili no, musi wydać tutaj opinię starosta chojnicki, bo to jest na terenie powiatu, powiatu chojnickiego. Ona będzie pozytywna, bo nie ma tu jakichś złamania konkurencyjności, wręcz wchodzi, wchodzi na przystanki, których nikt nie obsługiwał.
A ile starosta ma czasu na wydanie tej opinii?
Bodajże czternaście dni, ale to też przychodzi do nas i my musimy w formie postanowienia wydać, bo to jest na terenie gminy Chojnice, gminy Czersk, więc gmina Czersk też na pewno wyda pozytywne postanowienie, bo możemy to praktycznie od ręki tego samego dnia odesłać, tak jak było w przypadku tego przewoźnika z Sępólna, gdzie poszło to bardzo szybko.
czternaście dni. Mhm. Mhm. Mhm.
I tak samo firma Goch tutaj z gminy Lipnica, która obsługuje na linię z, od strony Bytowa do, do Chojnic. Też jeździ taki prywatny przewoźnik, więc tak jak mówiliśmy, tu pustki nie będzie po P K S-ie i widać, że zostały jeszcze praktycznie Brusy i, i kierunek Silno-Tuchola. Tak? Choć tam też prowadziliśmy rozmowy z prywatnym przewoźnikiem, który jeździ na terenie y, powiatu tucholskiego i tu musiałby marszałek wyrazić zgodę. No pewnie zgoda też by była, z tym, że potencjał tamtej firmy z Tucholi jest taki, że musiałby zainwestować i, i rozważa, czy będzie mu się to opłacało, bo tymi busami, które ma, to obsługuje powiat, powiat tucholski.